Tubson, widziałeś, że na Twitterze Mammon odpowiada na posty fake Elon Muska, który obiecuje pieniądze za rozwiązanie zagadki?
Trzeba ukracać na kilka dni tych idiotów, bo to nie ma sensu.
<laughs> Trzeba ich ukracać o głowę. Mammon, dlaczego był taki cichutki na IRL-u i Mammon 2-1 to mid?
Przestraszony?
<laughs> Przestraszony. A tu mam taką ze sobą świeczkę zapachową o smaku piernika. I tak ładnie pachnie, że ja pierdzielę. Musiałem to powiedzieć.
<laughs> Tak, przestraszyłem się i uciekałem. Masz rację, widzu. Teraz utkaj już tą dziurę swoją i spierdolę.
Dzisiaj powiedział, że komenda jest tam, koleżko. Co tam? Słucham?
Bo to, że ktoś się odpowiednio zachowa, nie da się...
Nie, ale powiem tak, to było tak chujowa akcja, takie to było dziwne, niezręczne. To był najgorszy moment w tym IRL-u, serio. To jest wstyd jak cholera, ten gościu.
Bo to, że ktoś się odpowiednio zachowa, nie da się powiedzieć emocją, to jest źle. Ja wiem, jak ze starym idziesz na miasto i ktoś do niego, nie wiem, podchodzi o fajka, to twój stary skacze mu po głowie. Ja wiem, dlatego taki głupi jesteś, wszystko jest jasne. Ja wiem, że wy oczekiwaliście, że zrobię patologię tam i dlatego właśnie tego nie dostaliście. Nie wiem, no dobrze jeździ. Dobrze jeździ suchar
Widz napisał, że sprawdzał Mammona i tyle co ja Ty uważasz, widzu, że to jest normalne, że on coś tam powiedział o tej komendzie i tak i się gapi k***a, jeszcze 15 sekund tam w grupie znajomych? On powinien powiedzieć, jak już by, tak bardzo by musiał jakąś głupotę i tyle, idzie, a on tam stał, stał, czekał nie wiadomo na co. No co ty gadasz?
samochodem. Bardzo dobrze jeździ, jeśli mam być szczery. A
I dopiero chyba Rybson czy ktoś tam powiedział, no dobra, ale idź już czy coś tam. No to ja nie wiem, na co on tam kurwa czekał, ten gościu.
miłość, ci ludzie poznali miłość. Chyba nie taką jak trzeba. Fajnie się oglądało? No mogło być lepiej, jakby było cieplej, by było lepiej, to już mówię od razu, bo w pewnym momencie mi się zimno zrobiło, później dopiero jak do tego drugiego lokalu weszliśmy, to było cieplutko, też kurtkę sobie rozpiąłem, to fajnie było, no, tam było później fajnie. Cześć Wilson, siema. Poniżasz to ty się w tym momencie na czacie jak coś, no nie? Że jesteś głupszy niż ustawa przewiduje. Ale fajnie, bo dzięki tobie mam więcej siana, więc dalej jeszcze trochę na czacie, żebym później sponsorom mógł więcej wiadomości pokazać, że tu dużo się dzieje. Dziękuję. Bałeś się, że nie będzie RL-a? Nie no. Obiecałem, że pojadę tam, to pojechałem, tak? Co miałem więcej?
Kurejdezus dobrze się oglądało tego IRL hejtera, dobrze wyjaśniłem, mordko zestał i nie wiedział, o co chodzi, a kozaka chciał pokazać przy ludziach, pozdro Kamil 10.
5 złotych.
Dzięki za dyszkę. Nie no, ludzie to myśleli, że nie wiem, co będę zrobił. Wydaje mi się, że się bardzo odpowiedzialnie i dobrze zachowałem. I każdy mądry człowiek tak pomyśli. No ale ja rozumiem, że ty byś od razu skoczył na niego i robił patologię taką w mieście, żeby cię zaraz psy zawinęły na dołek. Ja wiem, bo ty jesteś głupi jeden z drugim. Ja to rozumiem doskonale. Także spokojnie.
Ja to rozumiem. No i to pewnie.
No, ćwiczy dziadek.
Wszyscy najmądrzejsi, kurwa. Ale ten
Bądź co bądź, on nie miał jak się zachować wobec hejterów, aby dobrze wyszedł. No, to prawda.
kretyn Grumcia to chyba stąd będzie spierdolony raz.
Bo tak, dobrze napisał, bo jakby Mammon <laughs> wyjechał typowi, aby powiedział, co on spierdala. No by było, że no, że tak łatwo go bejtować i tak dalej. A z kolei jakby właśnie tak jak teraz zrobił, że siedzi, się nie odzywa i patrzy jak na debila, to ktoś by powiedział, że o, że się osrał, że coś tam. No jakby to by on zrobił, by ktoś by coś powiedział. Więc no coś w tym jest. Tak, jedyna opcja to mógłby sobie bekę jakąś pocisnąć i powiedział, a tam komenda, no dobra, to chodź, idę cię tam zawinąć zaraz do paki. <laughs> Coś takiego mógłby powiedzieć. Ale no, nie miał chyba humoru na coś takiego.
Więc już się Grumcia szykuj na podróż do wypier... stąd. Już bliżutko jest bardzo.
Ja nienawiść, widziałem.
Zresztą kurwa, razu ci na tydzień. Albo tam na ileś.
Oho.
Nie chce mi się z debilami spędzać czasu. Wolę z normalnym widzem pogadać. Tylko ty kurwa powietrze tutaj marnujesz, gościu. To jest przeznaczone dla widzów, a nie dla głąbów. Ej, ten deathmatch to jest chyba zaprojektowany po to, żeby odechciało się komuś grać w CS-a, no nie? Autentycznie, odechciewa mi się grać już w CS-a przez to. W sensie... Nie wiem, zupełnie inny recoil jest, jak się gra na serwie, stary.
Ale dziadek.
Zupełnie inny jest. Nie wiem, mi się wydaje, że jak jest za dużo ludzi, to i recoil jest inny.
Jeszcze nie grałem w tego Marvela.
Bo gościa strzelam, chłop w łeb dostaje. Ej, mierzę idealnie, chłop nic nie dostaje. Nie rozumiem tego i nigdy tego właśnie nie rozumiałem. O kur... I tu jest rozrzut duży, ty! <laughs> No nie no, stary. Nie no, to zupełnie inaczej się strzela.
Tu widziałeś, że na Twitterze Mammon odpowiada na posty fake Elon Muska, który obiecuje pieniądze za rozwiązanie zagadki? Kurwa, weź mi to myśli. <laughs> Nie wierzę. A też któraś osoba coś takiego im pisze dzisiaj. Uwaga, myślicie mi to. Nie, ja tu muszę zobaczyć. To tutaj? <laughs> Czekaj, czekaj. Jakiś Elon Musk Daily, coś tam, coś tam. Czy możesz to rozwiązać? Prawidłowa odpowiedź wygrywa 8000 dolarów. I Mammon R. <laughs> Let's go, kurczę. Nie, no kurde. Boże święty. To Mammon robi poza live'ami. No rozwiązuje zagadki, żeby kaskę wygrać.
Zupełnie nie recoil tu jest. Nie wiem, ja widzę recoil nowy. Nie wiem, ja widzę recoil, że jest.
Ja nie wiem, jak to głowa czasami nie jest, no nie?
A tu widz napisał, że jedyna dobra opcja, jaką dziadek mógł zrobić dla tamtego typa, to po prostu go wyśmiać. A tak to widać, że trochę się... No, masz rację, kurde, masz rację. <laughs> Kurde. Jakby ten gość coś tam by powiedział o komendzie, a dziadek by tak... No, gościu, ty chyba spadłeś. <laughs> Dzieciaku, zejdź mi z drogi. Kurde, coś takiego powiedział, to cały czat wypisał Sigma w sumie, no, bez kitu. <laughs> Teraz sobie wyobraziłem taką sytuację. <laughs> Mógł odpowiedzieć, już był na komendzie i go szukają. No, dało się to, kurde. No, w sumie macie rację, chyba troszkę się ten przejął dziadek.
No zobacz. No zobacz to. Jak strzelasz po jednej, po dwie, to jeszcze jest okej, ale jak już sprayujesz, to już nic totalnie nie działa. Nie wiem, naprawdę mi to strasznie przeszkadza, bo ja to czuję, no nie?
To byłby ban Sin.
Po to właśnie się kupuje dobrego kompa, żeby mieć dużo FPS-ów, żeby właśnie ten recoil mieć dobry. A tu jest tak dużo że nie wiem, ja mam 235 FPS-ów, a odnoszę wrażenie, jakbym recoil miał, nie wiem, 50 FPS-ów. Nie wiem, naprawdę zastanawiam się, co daje ten recoil tu. Zobacz, obok gościa strzelam i gość głowę dostaje, patrz. Ale można sobie pobiegać, pograć, wtedy się CS-a odechciewa już, To w sumie jest dobre.
No co mu chodzi?
Już mi się nie chce grać w CS-a jak coś, no nie? Także fajnie, dzięki. Zajebisty mecz. Mordeczki, naprawdę, zajebisty mecz. Przez niego mi się w CS-a odechciewa grać. Nie chodzi o to, że oddają. Głuchy jesteś jakiś, to do laryngologa. Stary, zupełnie jest inny spray tam. Zupełnie masz inny spray, ziomuś. Inne hitboxy są. Przecież to jest czuć od razu. Tu strzelam w gościa mierząc, nie dostaję. Strzelam obok niego, gość dostaje głowę, no nie? Ja nie wiem, widzę tą różnicę. Zobacz, pestkujesz i zobacz, od tyle jest na ekranie różnica podczas pestkowania.
Co on robi?
To się nazywa urojenie, ja to ci coś pokażę.
<laughs>
Zobacz. Widzisz, jaka jest różnica w dwóch pestkach? Tu prawie w jeden punkt, a tam dajesz pestki, jest taka różnica.
Zobacz, tu masz w takim obszarze peski, a tam tak, a tak jest tak, a tam jest taki recoil.
Co on gada?
I nie dam się przekonać, że nie.
Jak boty stoją, to trafia, no.
Jak wy to gracie i tego nie czujecie, to gratuluję.
Ja tyle mózgu.
Go for C4. Spawn,
Ta mapa wygląda jak ten kurwa trzeci w pole.
Go for C4. Spawn, Red, red.
Yeah, don't fight, Red room, my god.
Yeah, because we split. Everybody's somewhere else. We call A, but somewhere is
Już mózg przeżarty odpałem, no.
always on B. We call mid, but somewhere is always on A. We never together, like holy shit. We need that one more
A nie, nie śniło mi się pole. Słuchajcie, jaki sen miałem. Ja nie mogę. Serio. Serio, to nie wymyślone na live'a. Miałem taki sen, że chodziłem po jakimś mieście i była jakaś starsza kobieta i ona była bardzo smutna. I się zapytałem jej, czemu ona jest taka smutna. I ona opowiedziała mi, że kiedyś dawno temu jej synowie zmarli, jak byli bardzo mali na wojnie, że nawet nie dorośli. Ja tą kobietę jakoś cofnąłem w czasie, kurwa, do innego wymiaru, gdzie były te jej dzieci dalej, żyły. I ona się tak ucieszyła, łzy jej leciały i podziękowała mi. I ja potem znowu się cofnąłem do mojego światu, z powrotem. Także ja w śnie pomogłem jakiejś babce starej. A umiem tak teraz nie, ale ja to robiłem jakąś taką kostką, serio, była taka kostka i były takie światła, takie kulki światła na tej kostce. Serio, miałem coś takiego i to w ręce trzymałem i jakoś cofałem czas. Nie wiem jak.
have like forward respawn. You're faster somewhere than fifth man. You shut the fuck now, cause I mute you. Goodbye. You're fucking muted and you're fucking reported
A potem, nie wiem jakim cudem, ale sen się przerobił w ogóle w inne lore, o czymś innym był sen. Też wam to pokażę. O, potem miałem sen, że z tym Gojo robiłem zakupy w galerii. Serio, buty kupowałem. Poważnie wam. Z nim byłem na zakupach.
Co ty?
Niezłe jazdy są ostatnio. <laughs>
for toxic. Goodbye.
Yeah, go win, блядь, shut up, go win, блядь.
No, he not win now. He's muted.
Let's go, green.
O, człowieku. Rosyjskie Facity. Polecam. Czemu Belgów nie dobierze? Holendrów, Niemców, nie wiem, ufolutków.
Jak mówił, po polsku, po polsku.
Tylko wiecznie, człowieku, oni w swoim języku i wypie... Jeszcze ci matkę powiedział, że ci... And where is the team? And look, because you go other side of the ramp, I plant and I die with plant. I plant the bomb and I die because you are somewhere else on the A bomb site. Why you on the bomb site A if you're planting on B?
Zobacz, tak samo tego, co się do mnie wyzywają, tego Orange'a, zobacz. To go zmutowałem. Ty pytasz mnie, czemu go zmutowałem. It's impossible to play. I'm planting the bomb, I cannot shoot when I plant. And the man who should cover me is on other side of the bomb site.
Chill, guys, chilling, go, go play.
Stop take talk too much.
Stop talking, go play.
You're like a girl.
Bro, it's impossible to play.
Stop, green, stop, I say you stop, go play, chilling.
Mówią mu, żeby się uspokoił, dziadzia, chill. Boom, szakalaka.
A w tym jest problem, że w zależności od tego, w kogo daje, daje w nią, ona sobie daje, daje w niego, daje, za szybko to robi. Wiesz, o co chodzi?
<laughs> Jak za szybko tarczę, bez przesady, no przecież ona widzi, że ten kamyk leci. To chyba jest taka już nieosiągalna reakcja dla dziadka, kurde, jak ktoś takie coś robi. O, pokażę wam, kurwa. Mammon taką samą reakcję ma, czekajcie, gdzieś tu dzisiaj oglądałem to. <laughs> Kurwa. Nie mogę.
Czy
Tu tak samo, jakąś zwykłą akcję zrobił i cieszy się.
nie jeździ pociągami, bo nie lubię. Nie wiem, czemu nie jesz musztardy, bo nie lubisz na przykład. A tak poważnie po prostu najeździłem się ze dzieciaka pociągami, autobusami, mordeczko. I to naprawdę w chuj.
Jak to się najeździł? To co, nie mógł wrócić do domu pociągiem, bo się najeździł kiedyś. Co to znaczy?
To jak się zawiodłeś, to wypier... stąd, no, w czym masz problem, gościu? No ty byś nie patrzył, a potem byś zapierdolami.
A on nie mówił kiedyś, że nie jechał nigdy pociągiem?
Ja rozumiem. Właśnie to różni normalnego człowieka, albo byś poszedł na puchę za debila. To właśnie różni normalnego człowieka od idioty, no. I tyle. Ja rozumiem właśnie. Dlatego właśnie taki poziom na czacie pokazujecie, a nie inny. Zresztą nieistotne koło chuj lata to. Już możesz stąd iść i nie wracać nigdy więcej. Jak ci gość w sklepie pewnie coś złego powie, to też od razu skaczesz za ladę i go Ja rozumiem, mordo. Znam też taki typ ludzi. Szkoda, że większość z nich zgaruje. Ja wiem, mordo, ja znam.
Wolał jechać z gościem, co już prawie zasypia z zmęczenia, niż pojechać pociągiem. No, mnie to tak zszokowało, że suchar jakieś tabletki ładował, kurde i tak dalej. Tylko żeby nie paść i dowieźć dziadka. Ale jaja. A w ogóle wiecie, co mnie ciekawi, że nie ma szota z tych nocnych rozmów, jak oni wracali. Tam były takie tematy, że to ja pierdzielę. To musi przecież być odcinek z tego. Mammon tam opowiadał, że co to było, co się z tego śmiałem wtedy bardzo, bo to gdzieś tak leciało w okienku na połę, wtedy jak oni jechali. Aha, Mammon mówił, że suchar gówno wie o pracy i o respekcie dla kogoś.
Że jak on jest w jakiejś pracy i <laughs> żona szefa nie da mu dupy, to potem na nim się zemści w pracy, coś takiego. Kurde, serio on takie rzeczy opowiadał tam w aucie. Ja nie mogę. No musi być z tego odcinek. Naprawdę, naprawdę. To jak widzowie byli na pałę ostatnim wieczorem, jak to leciało ten stream w tle, to też to słyszeli. Musi być z tego odcinek, musi być. Oby był, oby był.
Już możesz naprawdę stąd wyjść i nie wracać. Zabierz sobie tego słupka, followa, to tamkolwiek chcesz. Mnie to już nie interesuje. I już jest serwer, bo już czuję, że nie siada tak jak powinno.
O, inny serwer.
No oni chyba, Marku, na to liczyli, że zrobię z siebie debila, jeszcze zbanuję się na Twitchu, jeszcze psy przyjadą, mnie zawiną i będzie zajebiście. Wtedy by pisali super, ale idiota, co on to debil pierdol, ale kurwa. Wtedy tak by było, człowieku, ale jak jesteś za głupi, to wypi tego streama. Ja rozumiem, że ty byś poszedł i stwarzał niebezpieczeństwo, bo jesteś głupi. No ja nie i tyle no. Zresztą po
Mam powiedzieć, że nie chciał bić tego typa, bo by go zbanowali na Twitchu. Do więzienia by poszedł.
tłumaczę jakimś trollem. Nie pasuje ci się, to zawiozłem cię, to no stary, no trudno, nie ja pierwszy i ostatni. Tego co widzę. A co z tego, że to nie jest u ciebie na live'ie, mordo? To nie ma znaczenia, stary. No widzę, że masz pojęcie o Twitchu bardzo dobre. Trzeba ukracać na kilka dni tych idiotów, bo to nie ma sensu.
<laughs> Ukracać.
Oczywiście, że oni oczekiwali.
<laughs> Trzeba ich ukracać o głowę. Na czacie.
Oczywiście, że oni chcieli, żebym pokazał, że jednak się nie zmieniłem. Właśnie to chcieli. Właśnie to chcieli, a pokazałem im, że potrafię być inny i nie pasuje im. No to okej, to jak ci nie pasuje, to idź sobie na inny stream.
Okej, dobra. I najnowszy odcinek, co w ogóle przed chwilą się pojawił. Ciekawe. Mammon i bajki bajeczki. No zobaczymy, co on tu popowiada.
A, byłem i uciekłem w strachu, masz rację, tak.
On dalej o tym gada.
Bany lecą? No, timeouty lecą, nie bany. Ty też sobie odpocznij. Ci nie będę pierdolił z tymi gumbami. Też sobie poczekaj. No kurwa, głupi ludzie, ty. Ja niesamowite. Do widzenia.
Ty, ale tak sobie pomyślałem, że tak z biegiem czasu chyba najlepsza gra, najśmieszniejsza jaka była u Mammona, moim zdaniem to te Dark Souls i Elden Ringi. To było takie <laughs> śmieszne, jak on co chwilę gadał. O, ty już coś już zauważyłem, czegoś się dowiedziałem. <laughs> I takie pierdoły, kurde, różne. To chyba były najśmieszniejsze gry u Mammona w historii, serio, te Dark Soulsy. Dark Souls 1, 2, 3, ten Elden Ring. Kurde, to chyba było najlepsze. Skiro, no poddał się w ogóle, nie gra już.
No nie ma permów, ale pewnie będą za jakiś czas, bo ja nie będę tolerował debilizmu, człowieku. Mi się nie chce, stary.
Wiechu, a na pociąg jaka masz wymówkę? Tak zapowiadałeś, co byś hejterom nie robił, a zabrakło ci języka w gebi.
Nie zmieniłeś się. 5 złotych.
Dzięki za piątkę, głąbie. Daj jeszcze kolejną, bo za mało. To jest zweryfikowany. Ty właśnie jesteś zweryfikowany, jakim głąbem jestem, bo ja rozumiem, że ty byś wypierdolał i potem jeszcze poszedł za debila siedzieć. Ja rozumiem, bo taki głupi jesteś. Ja to rozumiem, mordeczko, niesamowicie, no. Ja rozumiem, no bo tacy ludzie jak ty to w społeczeństwie nie potrafią się odnaleźć.
Siema, siema.
Za ludzi od razu za jakieś słowa. Ja rozumiem, bo jesteś takim mistrzem świata, no. A inni ludzie potrafią się pokazać w kwestii opanowania i normalności. Tyle, no. Stary, tu nie było wyjścia, bo jakbym się nie zachował i tak by psy się pruły, no nie? Wiesz. Ja uważam, że się dobrze zachowałem i to jest dla mnie najważniejsze, że ja uważam, że się dobrze zachowałem. Mi się wydaje, że tu wystarczy tylko weryfikację telefonu włączyć, już nie będzie tych trolli. Ja to naprawdę nie rozumiem, jeżeli ja nie chcę gdzieś być, to nie jestem, a wy nie chcecie tu być i jesteście na siłę. Za karę jesteście? Macie jakąś karę od rodziców, czy co? Ale przecież nie był agresywny. Podszedł i coś normalnie gadał, nie robił żadnych
Koleżko. Co tam? Słucham?
ruchów, nic, nie ten, tylko stał i gadał. No to nie wiem, stary, co tam było agresywnego dla ciebie, no ale rozumiem, to jest właśnie twoja ocena sytuacji. Taki człowiek dla ciebie jest agresywny, <laughs> rozumiem. Rozumiem, niezłe, niezłe pojęcie. O.
Ty, ja nie zauważyłem tego. W japę mu dyma puścił. O kurwa.
Koleżko. Co tam?
O kurwa. Przesada.
Słucham?
Ruchów nic, nie ten, tylko stał i gadał. No to nie wiem, stary, co tam było agresywnego dla ciebie, no ale rozumiem, to jest właśnie twoja ocena sytuacji. Taki człowiek dla ciebie jest agresywny, <laughs> rozumiem. Rozumiem, niezłe, niezłe pojęcie. O.
Nie no, dziwne, że dziadek nie powiedział, czy go tego gościa, tak sobie zdałem sprawę. No wyobraźcie sobie. Jesteście na streamie, jakiś typ podchodzi, coś taki naburmuszony, jakiegoś dyma wam w twarz dał. To aż chce się powiedzieć, ty normalny jesteś, kur... Czy tam go pojebało coś? A on nic nie mówił. No to jest takie dziwne.
Mamy meczyk. No oni chyba na to czekali, że w chłopa, a później przyjadą psy i mnie zawiną i żeby spamowali, jaki debil, jaki patus. Oni chyba na to liczyli, no ja nie wiem, na co innego, mordeczko, mogli liczyć.
Siema, siema.
Bo bardzo łatwo by było się zdenerwować i w ogóle, no nie? A jednak opanować się w takiej sytuacji, zachować się na poziomie jest trudniej. O wiele trudniej. One more. Why you like... Yeah, good job, team. Camp. Now I will camp and wait for you. Nie lubię, jak to się zatrzymuje.
Chłop z przeciwnej drużyny Rage Quita. Nie wiem, czy nie przypadkiem się poszedł. No bo nie lubi. No wiem, ryzyk fizyk, spoko. Bercik, powiedz mi, tu jesteś. Ani mnie nie lubisz, ani ja nie lubię ciebie, ani ty nie chcesz lubić, ani ja nie chcę, żebyś tu był. Po kiego chuj jesteś? Powiedz mi, po kiego chuj tu jesteś?
No, widzisz nienawiść?
Pushing low.
A to bardzo ciekawe. To bardzo ciekawe, co zrobił ten Orange w tym momencie było. Poziom drugi. Ciekawy smoke poszedł. No, to tak mi wejść ten gościu, no nie? Słyszałem, że pobiegł, zacząłem wychodzić na łoku i się wrócił. I to akurat ten, co mi roga zrobił, no nie? Lufa mi wystawała chyba. Możliwe bardzo, możliwe, no. Nie no, zdarzają się takie rzeczy, jak się przebija smoka, ale no dziwne to było, że pobiegł na B, po czym wrócił. No ale to prawdopodobnie moi na B przestali wchodzić i gościu stwierdził, aha, nie wchodzą, poszli na dolny. <laughs> Wszystko trafia już ziom, wszyściutko. Gość grał ten, co mnie teraz zabił. Grał z klientem, który miał konto 2 miesiące i dostał waka. I ma go na friendsach. <laughs> To jest niebywałe.
<laughs>
Pewnie przypadek. Mordo, przypadek. Sigorem, zobacz. I to
Witam, a czy jest jakaś szansa, że jakiś z pracowników robi żarty? <laughs> No, ten tekst jest niezły.
nie jest tylko moje pierdolenie, nawet sami goście, zobacz. Zaczęli to samo pisać. Ja im nic nie mówiłem. Zobacz, to nie jest tylko moje odczucie, stary. Widzą dosłownie to samo. To gość nagle ma 10 kili, a nie potrafił nic zabić. No też jestem ciekawy, jak to jest możliwe, no nie? Że gość nie może zabić nic, wychodzi z gry, wraca i robi 10 kili, 11 w dwie rundy albo w 3. No to jest niebywałe dla mnie, no nie?
Wiadomość od Shotera. Dobra, bo już sam się gubię, oglądam to czwarty raz i nie wiem, czy on udaje, czy robi to specjalnie.
Chłop z przeciwnej drużyny Rage Quita. Nie wiem, czy nie przypadkiem się poszedł. No bo nie lubi. No wiem, ryzyk fizyk, spoko. To bardzo ciekawe, co zrobił ten Orange w tym momencie było.
<laughs> Wszystko trafia już ziom. Wszyściutko. No też jestem ciekawy, jak to jest możliwe, no nie? Że gość nie może zabić nic, w wychodzi z gry, wraca i robi 10 killi
<laughs> Ale przecież to inny typ jest, kurwa.
w dwie rundy albo w 3. No to jest
A potem mama mówi, że zjeby z YouTube'a przerabiają filmiki. <laughs> Przecież on tu mówi o innym typie nagle.
niebywałe dla mnie, no nie? Tutaj gość miał 0 killi, a teraz 4 rundy na 11. Nie pudłuje,
Czy mieliście kiedyś tak, że się baliście jechać pociągiem? Serio pytam. Ja nie, ja bardziej się bałem, że gdzieś źle wsiadłem, bo że za późno wysiądę czy coś. To tak trochę się tak często rozkminiam, czy na pewno dobrze jadę, czy dobrze wysiądę, że gdzieś nie pojadę w pizdu. <laughs> Ale to tylko taka myśl jest w głowie czasami.
wie zawsze wszystko, strzela przez smoka, pikuje pierwszy. No nic dziwnego w tym nie ma w sumie, no nie? Zresztą klient wie za dużo, nagle po reconach się gość robi więcej killi niż wcześniej.
A prawka nie mam.
Thank you, good flash, bro. You flashed me and I'm dead because of this. Widzę, że Pawełek nie wystarczył timeout na dzień, to teraz dostaniesz na 3. Nie ma problemu, Pawełku. Do zobaczenia za 3 dni. Za 3 dni wrócisz, dostajesz na tydzień, a potem prawdopodobnie już perm będzie. Jak się nie ogarniesz i tyle.
Maybe me to be, guys.
No mi się nie chce głąbów czytać, wolę normalnego widza. Klasik. No klasik, że nie chcesz głąba czytać. No normalna sprawa, stary, no.
Is open.
To jest normalna sprawa.
Klasik.
Is ramp, ramp, last ramp.
Go be clear. Go, go clear.
Przyuważcie, co się stało teraz.
Let's see.
Przyuważcie, co się teraz stało. Gościu schodził do lewej strony tu, bo wiedział, że się klient wychyla.
He's ECT.
Sit, sit.
Co?
Why did you take a bomb from short if he's CT?
He didn't know the bomb, bro.
That's why I will not play the Faceit. Because of this what he did. Dlatego mi się odechciewa grać Faceitów, jak się takie rzeczy dzieją. Nie wiem, dziwne jest to, że gość idzie na walku i schodzi na lewo w momencie, kiedy gościu już go pikować zaczyna. Tak jakby wiedział, że gość wychodzi i chowam się na lewo. I to jest dla mnie dziwne trochę.
Tak, Wallen, też mi się tak wydaje.
Dobra, tego Karola bym poprosił na tydzień od razu wyjechać. Because he's noob, that's why. No, don't ask. Just play. Just let it quick.
Shut up, go idiot.
Yeah. You are now shut up because I mute you.
Oh.
Now you can talk. You are muted. If you're still talking to me, you are fucking stupid. Good luck. Talk to me, please.
Się cieszy. Się cieszy, bo go zmutował.
Long pit, long pit, I hear them.
Rozumiesz?
Rozumiesz? Trzeba będzie niedługo jakieś świąteczne bingo przygotować, kurde. Tam musi być, rozumiesz? Co on tak jeszcze teraz gada?
100% cheat w tym momencie już ci mówię.
Rozumiesz? No nie. Zobacz.
100%. I to ten, który rekonekta zrobił.
Jednak Orange, on powie wszystko, byle byłoby pod jego narrację. <laughs> Śmieszne te do odcineczki. Dobra.